Graphics Not Dead Park przedstawia profesor dr zRIPowany Kropaczewski SzymON z RIPownika podstarzałego grafika. Ripseller roku 2020. 44 poripane opowieści czytają, czyli ripują, nie rapują, Bogdan Żyłkowski i Karina Danielewicz. Tata grafik, a detale w typografii.
O czym to ja miałem powiedzieć? A, teraz opowiem wam, jaki grafik dostaje prezenty. Na przykład na Dzień Ojca. Brr, strasznie nie cierpię tego określenia. Co to w ogóle jest? Ojciec, stanowisko partyjne, stan cywilny wykluczający noszenie hobitu, przepraszam, habitu. No chyba nie, bo na panów w habitach także mówi się ojciec Bonifacy na ten przykład. Ojciec. Słabe mam skojarzenia z tym słowem, ale nie o tym miało być. Kurczę, jednak o tym. A polski film wcale mi nie pomaga. Wiadomo, że jak jest polski, to albo romantyczna komedia, albo martyrologia i cierpiętnictwo. I właśnie takie są pręgi. I o ojcu. Ojciec równa się cierpienie. Ale pomijając właśnie całe cierpienie tego filmu, to fajne jest w nim to, że Wojciech, główny bohater, ten co ma ojca, słucha metalu. Oczywiście metal ma wyrażać jego złość, szorstkość, nieprzystosowanie społeczne. Taki jest stereotyp. No ale nie o tym to miało być. A o ostatniej scenie filmu, który doskonale podsumowuje całość. Wojciech dowiaduje się, że został ojcem właśnie, jak ja nie cierpię tego słowa. A tyle razy już je tutaj wymieniłem. No ale do rzeczy, a nie od rzeczy. Wojciech pisze bodajże na zaparowanym lustrze swoje imię i następnie wykreśla pierwszą literę W oraz ostatnią G. Co zostaje? Dopowiedzcie sobie sami, bo kolejnego pisania tego słowa już nie przetrwam.
No ale o czym to ja miałem powiedzieć? A coś takiego fajnego w tej całej scenie? A zabawa liternictwem. Coś, co grafika fascynuje, coś, co grafika świerzbi, litery, zabawa, pomysł, czyli mówiąc fachowo typografia, formatowanie tekstu, konstruowanie liter, a z tych liter i słów kompozycji. Czasami wystarczy odpowiedni dobór fontu, kształtu, wielkości, ligatury, połączenie dwóch liter i już niczego więcej nie trzeba. W ten sposób dotarliśmy do głównej myśli, która połączy wątki ojcostwa i typografii. Jak myślicie, co grafik dostaje na dzień taty od swoich pociech? Co to za zdziwienie? A tak, bycie grafikiem wcale nie wyklucza rodzicielstwa. Zapatrzenie w litery, barwy, piksele i krzywe Beziera wcale nie eliminuje grafika z freudowskiej analizy dotyczącej płci i popędu. Grafik niezależnie od płci posiada to i owo. I to i owo działa tak samo, jak dajmy na to u piekarza, mecenasa, lekarza, profesorom. Jak politykom działa, to tym bardziej grafikom. Długa broda, dredy czy inne wywijasy na głowie, tatuaże czy też inne takie atrybuty, bo taki jest stereotyp grafika w naszym społeczeństwie, wcale nie wyklucza rodzicielstwo. Tak, ale wam teraz powiedziałem. No ale nie o tym miałem mówić. Chociaż jeszcze tylko wspomnę a propos tego stereotypu grafika. Otóż kiedy pracowałem w pewnej firmie na stanowisku grafik operator DTP, firmie mającej monopol na świadczenie usług, nie powiem jakich, informatycy mieli obowiązkowo chodzić w garniturach, koszulach i krawatach. Nie cierpię. O, jak ja tego nie cierpię. A ode mnie grafika nikt niczego nie wymagał. Wręcz przeciwnie. Oczekiwano, bym się czymś wyróżniał, jakąś ekstrawagancją, czymś, co by krzyczało z daleka: patrzcie, artysta idzie, grafik. Ale znów nie o tym. Zatem co grafik tata dostał od swoich dzieci na dzień taty? Uwaga! Usiądźcie wygodnie, odstawcie kubek herbaty czarnej, mam nadzieję, na stole i słuchajcie. Jost Chochuli. Detal w typografii. To książka, a właściwie książeczka niewielka, zaledwie 72 strony. Biała okładka, tylko autor, tytuł i pomarańczowy dopisek: zwięzłe i dogłębne omówienie zagadnień dotyczących czytelności tekstu.
Moje dzieci są genialne. Jak one wpadły na to, że to jest rzecz właśnie dla mnie. Najlepsza, najwspanialsza, gdyż tę książkę będę miętolił, wyginał, kartkował, bo tutaj jest wszystko o składzie wyrazów, kapitalikach, wersalikach, łamach, wierszach, interliniach. Genialne dzieci, genialna książka. Ta książeczka pokazuje, że grafika wiecznie żywa, typografia wiecznie żywa. A w muzyce też. A nie jak na płycie REM, Dead Letter Office, bo REM rozwinę sobie tak. Romantic, Eccentric, Mystical. Dlaczego tak? Bo są to po prostu nazwy fontów. Biuro Martwych Liter. Tak sobie przetłumaczę tytuł. Chociaż muzycy pewnie coś innego mieli na myśli. Ale mnie pasuje taka interpretacja, bo ich okładki to doskonała zabawa liternictwem i grafiką. A płyta nietypowa, bo zawiera tak zwane B-sides, czyli strony B singli, covery na przykład Velvet Underground i Aerosmith oraz rarytaski, czyli REM, jakiego nie znacie, pełne subtelnych detali, jak detale w typografii. Ech, kochane dzieciaki. Z graficznym pokręceniem podstarzały grafik.
Dziękujemy za wysłuchanie. Jest nadzieja, że odripało ci na punkcie ripa. Zapraszamy do przeczytania i wysłuchania innych książek z tej serii. Z RIPownika podstarzałego grafika, Ryb cyklika Rasterum Pancum 60 opowieści podstarzałego buntownika. Z RIPownika podstarzałego grafika 66,6 The Number of the Rip, czeluścia poligrafii w heavy metalowym młynie. Ripszyszki i ripszysze wszystkich krajów, łączcie się.